Jeden z widzów zahaczył, właściwie zadał nawet nie pytanie, tylko komentarz wygłosił dotyczący cudu Domu Brandenburskiego. Ten komentarz, na który chciałem odpowiedzieć, zniknął mi, ponieważ na telefonie grzebałem i błąd grubego palca, jak to się mówi. Ale ten komentarz dotyczący cudu Domu Brandenburskiego, czyli tego, że przez kilka miesięcy w Rosji panował pod koniec wojny siedmioletniej, zaczął panować w 1762 roku car Piotr III i on przeszedł na stronę Fryderyka i to dało Fryderykowi II pruskiemu wytchnienie i tak dalej. To tak naprawdę to jest troszkę obiegowy sąd, to tak do końca nie wyglądało. Ja wiem, że to funkcjonuje tak w Polsce, ale to jest, wiecie, to jest tak, ja o tym nie mówiłem w osobnym filmie, dlatego że i tak życia nie starczy, żeby wszystkie obiegowe, błędne sądy wyprostować. Znaczy on ma coś wspólnego z rzeczywistością, ale bez przesady. To znaczy tak, generalnie Fryderyk II zniechęcał koalicjantów, którzy wystąpili przeciwko niemu, czyli Austria, Rosja, Francja i Szwecja, w czasie wojny siedmioletniej zniechęcił ich tym, że cały czas walczył, cały czas się odradzał. Jego sposób prowadzenia walki był, no miał o wiele mniej sił niż oni, ale zajął Saksonię, miał też do dyspozycji siły saskie okupowanej Saksonii, wtedy to już trochę lepiej wygląda. No i nie musiał konsultować żadnych posunięć, a Rosja, Austria i Francja, bo Szwecja to ta symboliczna rola w ciągu tej wojny, przez to mógł znacznie szybciej reagować na sytuację militarną zmieniającą się. Także to nie jest tak, że Fryderyk słaby i już by tam go dobili, gdyby tylko nie to, że przez chwilę jest Piotr III. Tak? Zresztą ten Piotr III i tak mu się aż tak nie przydał, on mu dał te kilka miesięcy, ale później latem Katarzyna II się buntuje, swojego męża Piotra III kładzie do więzienia i dogaduje się z Fryderykiem. Dlatego, że sama ma taką trochę sytuację mało stabilną, ale w sumie na dworze petersburskim chciano Fryderyka dobić, więc ona stwierdzała, że no dobra, przejęłam władzę w takich trochę dziwnych okolicznościach, może lepiej nie dokończyć tej wojny z Fryderyka głową na talerzu, że tak powiem. Mogła tak sobie ona myśleć i mogą tak ludzie myśleć, ale de facto to tak za bardzo nie wyglądało. Fryderyk II de facto wysłał taki jasny sygnał, że on po prostu da się pokroić razem ze swoim państwem. Znaczy on się da zabić po prostu za swoje państwo.
I to był jasny sygnał i wiadomo było, że będzie trzeba jeszcze walczyć i walczyć i walczyć i walczyć i walczyć, tak bez końca, dlatego że Fryderyk wiedział, że wojna siedmioletnia to jest zemsta Austrii za to, że Prusy się powiększyły, a Prusy się powiększyły w czasie wojen śląskich, żeby w ogóle przetrwać. Taka jest prawda. Więc Fryderyk po prostu chciał umrzeć razem ze swoim dziełem albo no, po prostu dać się załatwić, ale wiadomo było, że właściwie tylko Austrii zależy na zniszczeniu Fryderyka, tak naprawdę. Reszta już de facto swoje rachunki wyrównała. Francja miała już bardzo poważne kłopoty ekonomiczne, właściwie po jednej bitwie pod Rossbach mieli dosyć tak naprawdę. Więc to jest troszkę mit z tym cudem domu brandenburskiego. To generalnie Fryderyk wymęczył tak tych swoich agresorów, czy też mścicieli, że de facto właściwie to trudno to nazwać cudem. To jest trochę tak jak cud mówimy, lubimy mówić o cudach, tak? To jest tak samo jak cud nad Wisłą w 1920. No jaki cud? No bolszewicy nie używali samolotów, tak? Bo się bali, że piloci wychowani jeszcze za cara zaczną, nie było bolszewickich pilotów de facto, zaczną niszczyć oddziały bolszewickie, wskutek czego tylko Polacy mieli obserwacje z powietrza. No i to też taki cud, nie? Nie ma cudów w polityce, w historii nie ma cudów.